Dzień dobry, kolejny trening, budowanie siły klatki piersiowej za pomocą pompek w domu. Rozgrzewka, marsz w miejscu z krążeniem nadgarstkami. Będziemy robić pompki, więc musimy dobrze rozgrzać obręcz barkową. Przypominam, że łopatka pracuje wraz z ręką, więc czy będę krążył rękami podczas rozgrzewki, czy będę robił pompki w trakcie treningu. Gdy ręka idzie do przodu, łopatka idzie do przodu. Gdy ręka idzie do tyłu, ramię, to łopatka też idzie do tyłu wraz z ramieniem. Więc dużym błędem, bardzo częstym błędem jest usztywnianie łopatki, nieużywanie łopatki podczas robienia pompek. Mięsień zębaty przedni ma pracować mocno. Niestety. Połączę teraz dwa ruchy. Uginanie, prostowanie łokcia wraz z rotacją w stawie ramiennym. Przypominam, że musimy się upewnić, że prostujemy łokieć podczas właśnie robienia tych kółeczek rękami. Jest bardzo ważne, żebyśmy ten łokieć również rozgrzali porządnie. Oczywiście łokcie mogę opuścić poniżej poziomu barków. Natomiast ja, jak czuję, że ten łokieć nie do końca pracuje tak, jak powinien, to lubię sobie tą rękę wyrzucić w dal. Wtedy ten łokieć mi się lekko rozciąga, mobilizuje, prostuje bardziej i robię tak, aż nie poczuję dobrze rozgrzanego łokcia, bo ten łokieć będzie również pracował, nie tylko bark. W drugą stronę możemy sobie zrobić. Ok. Przejdę teraz do krążenia ramionami. Najpierw jedno ramię w przód, drugie ramię w przód.
Ok. Upewniam się, że mam klatka piersiowa również w trakcie mi się rozciąga. Teraz ponownie pierwsze ramię, tylko że kierunek tył. I krążę w ten sposób, aż nie poczuję mocnego rozgrzania obręczy barkowej. Więc jeżeli będę potrzebował, to mogę zrobić dłużej lub później jeszcze poprawić. I zmiana ręki. Ok. I czwarte ćwiczenie rozgrzewkowe będzie rozpiętka stojąc. A więc przypominam, że staję w taki sposób, aby w nic nie uderzyć, nic nie strącić. Rozciągam klatkę piersiową, mobilizuję stawy ramienne. Mogę ręce też wyżej poprowadzić. Ok. Chwilę na wodę i lądujemy w podporze na kolanach. Dobrze, mam matę położoną. Mata jest po to, że będę po prostu w podpór wchodził poprzez klęk. Będę musiał klęknąć, więc sobie matę położyłem, co by mieć wygodniej. Pierwsza seria dalej jest rozgrzewkowa. Będę robił pompki na kolanach. A więc oczywiście ręce lądują na szerokości barków. Może być szerzej, może być węziej, ale klasycznie jest na szerokości barków, tak samo jak przy podciąganiu jest na szerokości barków. Dobrze, kolana sobie, o, to matę muszę jeszcze przesunąć trochę do tyłu. Kolana zostawiam na macie i mocno je uginam, czyli hop, widać, że mocno ugiąłem staw kolanowy po to, żeby nie opierać się o rzepkę. I prosty kręgosłup, schodzę klatką piersiową, wypycham klatkę piersiową. Gdy idę w dół, łopatki idą do tyłu w kierunku kręgosłupa. Gdy idę w górę, to łopatki przesuwają się w kierunku przodu klatki piersiowej. Szukam cały czas takiego optymalnego położenia rąk. O.
Nie śpieszę się, rozgrzewam się na spokojnie. Prosty kręgosłup. Daję sobie czas na oddech między powtórzeniami. Łokcie idą do boku i lekko do tyłu, tak? Czyli łokcie idą do tyłu i do boku, nie w bok, ani nie do tyłu, tylko jednocześnie do tyłu i w bok. Dobra, myślę, że wystarczy. I ponownie, jak przy budowaniu siły nóg, tak i przy klatce piersiowej, przy rękach ustawiam minutnik na 2 minuty na zegarku, a Wy sobie będziecie zatrzymywać, jeżeli ćwiczycie razem ze mną akurat. Dobrze, i teraz przejdę do już klasycznego podporu i klasycznej pompki. Obciążenie wzrośnie. Dalej nie chcę się zmęczyć. Ja nie chcę się zmęczyć tą serią pompek, więc jak będę czuł, że zbliżam się do zmęczenia, to odpuszczam, żeby mieć przynajmniej dwa pełne powtórzenia zapasu. Czyli ja się chcę stymulować do tego, do większych obciążeń, bo jak się zmęczę na małych, to potem dużymi nie zrobię, a chcę budować siłę. A więc robię ponownie pompka, podpór, hop, hop. Chyba że oczywiście nie jestem w stanie zrobić więcej jak 10, no to, że na przykład robię 4 i już więcej nie jestem w stanie, no to pompki już nie zwiększam obciążenia podczas pompki, bo to już był trening na budowanie siły. Ok. I wystarczy. Cały czas chcę stymulować układ mięśniowy i układ nerwowy do zwiększania obciążenia.
Dobrze, teraz pokażę metodę zwiększania obciążenia podczas robienia pompek za pomocą gumy oporowej. Chwytam gumę w ręce, przekładam gumę przez plecy, hop. Więc teraz widać, że obciążenie będzie zwiększane tylko w momencie, kiedy mam wyprostowany łokieć. Kiedy jestem w dole, ta guma będzie bardzo mało oporować. Ale jest to jedna z metod budowania siły, którą można wykorzystać. Czyli robię podpór, hop. Ok, poczułem, że się zaczynam męczyć. No wadą jest tej pracy z tą gumą jest taka wada, że można dostać w tył głowy tą gumą, bo się ześlizgnie z pleców. Szczególnie kiedy ktoś ma plecy dobrze zbudowane, bo one wtedy wystają do tyłu. Jak ktoś jest płaski jak decha, no to wtedy ta guma nie ucieka. 2 minuty przerwy. Dobrze, założyłem na siebie plecak 10 kg, dwa baniaki z wodą, więc będę robił teraz pompkę z obciążeniem dodatkowym. Jest to bardzo ważne ćwiczenie, ponieważ jakby nam przyszło się na przykład mieć plecak na sobie turystyczny i podnieść się jakoś z ziemi, no to będziemy robić to poprzez pompkę, bo plecak, jeżeli on ma na przykład powyżej tych 20 kg, to ciężko będzie usiąść w nim i wstać w ten sposób bez pomocy drugiej osoby. Trzeba będzie podnieść się na kolanach na pompce i następnie przejść do klęku jednonóż i wstać w ten sposób. Chyba że plecak będziemy zrzucać. Też można i tak. Dobrze. Pompeczka. Ok. 4 powtórzenia, żeby stymulować rozwój siły. Mógłbym zrobić więcej, powiedzmy te 6, ale storpedowałbym następną serię, bo już bym zużył za dużo substratów energetycznych do tej serii i mogłoby mi ich braknąć do następnej, a chcę dojść do jednego powtórzenia, czyli tą siłę faktycznie budować. Przy czterech też się oczywiście buduje siła, ale jest jeszcze zakres ruchu, jest jeszcze zakres ciężaru.
Dobrze, teraz pokażę pompkę asymetryczną, gdzie jedna ręka będzie na podwyższeniu, druga na ziemi. I tak samo jak przy przysiadzie asymetrycznym będę się starał bardziej zaangażować rękę na podwyższeniu. Więc będę miał przeniesienie ciężaru na jedną rękę. Więc zrobię dwa powtórzenia na jedną rękę, dwa powtórzenia na drugą rękę. Bo oczywiście ta pomagająca też pracuje w trakcie. Ok. I przesuwam na drugą stronę. Ok. Nie doszedłem nawet do tego punktu zmęczenia, ale bardzo fajnie zastymulowałem układ nerwowy, bo czułem to, że mięsień nie jest zmęczony, zmęczył się układ nerwowy. To przy pewnym poziomie treningu już zaczyna być czuć. I starałem się jak najwcześniej oderwać drugą rękę, jak najwięcej pracować ręką na podwyższeniu. Środek ciężkości był w okolicy nad książkami. 2 minuty przerwy. Dobrze, tak jak widzicie, mam na sobie plecak i mam książki, czyli robię combo. Robię pompkę asymetryczną z obciążeniem dodatkowym i zrobię, to już będzie moja ostatnia seria. Postaram się zrobić maksymalną ilość na lewą rękę. Zaczynam od ręki słabszej, bo już wiem, że zrobię. Więc zaczynam od ręki słabszej i tą samą ilość zrobię na rękę silniejszą. I półtorej, bo byłem się w stanie tylko kontrolować, opuścić w kontrolowany sposób, więc na rękę słabszą było 1.
Ok. I więc doszedłem do mojego ciężaru maksymalnego w tym momencie. Oczywiście technika trochę się zmienia, mniej pracuje klatka piersiowa, a bardziej pracuje tył ramienia. I teraz tył ramienia czuję, że popracował, bo uciekam tutaj wtedy tą klatką piersiową w kierunku dłoni. Więc na to też trzeba brać poprawkę, że też nie musi to, że technika się troszkę zmieniła, bo wcześniej robiłem pompkę z rękami w ten sposób, że ta dłoń była w lekkiej odległości od klatki piersiowej, a teraz klatka piersiowa się przesunęła, co zwiększyło kąt ugięcia w łokciu, więc bardziej pracuje ramię, więc może być tak, że siła ramienia nas ogranicza w tym ćwiczeniu, a niekoniecznie klatki piersiowej. Tak czy inaczej doszedłem do maksa i teraz się będę rozciągał. Pierwszym ćwiczeniem rozciągającym będzie oczywiście rozciąganie tyłu ramienia, bo go najbardziej czuję. Usiądę sobie wygodnie, jedną rękę położę na kark, złapię się za łokieć, pociągnę łokieć w kierunku nad bark, wyprostuję kręgosłup i rozciągam w ten sposób tył ramienia. Więc jeżeli ktoś na przykład czuje, że to ramię go ogranicza, a nie klatka piersiowa, to na przykład można plecak 15 kg założyć, a nie 10. Jeżeli na przykład zwykła pompka to jest nasze 4 powtórzenia, no to nie idę dalej, no to nie zakładam więcej ciężaru, po prostu robię zwykłą pompkę aż do zmęczenia, czyli robię na przykład 3-4 serie i za kilka dni powtarzam. Akurat u nas w planie treningowym ta pompka będzie co 2 tygodnie, bo mamy jeszcze wyciskanie na barki i mamy jeszcze wyciskanie na poręczach, więc u nas ten plan treningowy jest bardziej rozbudowany. Natomiast jeżeli ktoś na przykład nie ma poręczy do robienia właśnie pompek na poręczach, to po prostu robi zwykłą pompkę zamiast tego. Ok, i zmieniam rękę. Hop i hop. I budujemy po prostu, najpierw musimy zacząć od zbudowania wytrzymałości na mniejszym ciężarze, powyżej 4 powtórzeń, żeby w ogóle myśleć o budowaniu siły z obciążeniem. No bo umówmy się, 4 powtórzenia przy pompce to jest mało.
Ok, rozciągnąłem tył ramienia, będę rozciągał teraz jeszcze klatkę piersiową. Zrobię to z gumą, bo mam ją pod ręką, mogę sobie przełożyć gumę za siebie. Mogę użyć ręcznika, mogę rozciągać klatkę piersiową bokiem o szafę. Znamy technikę z poziomu numer 2. Czy przełożyć ręcznik. Ja teraz czuję rozciąganie klatki piersiowej. Zaraz sobie, o, guma już mi ściąga te ręce do tyłu, więc ta technika i ten zakres ruchu, to położenie tej ręki będzie się zmieniać. Oddycham swobodnie, głęboko, trzymam prosty kręgosłup, nie garbię się, głowa w górze. Ok, teraz splotę ręce za sobą i rozciągnę klatkę piersiową w inny sposób. Czyli splatam ręce za sobą, hop, mogę oprzeć się o matę, ściągam mocno łopatki do tyłu, czuję rozciąganie klatki piersiowej. Tutaj czuję na prawej ręce głowę długą trójgłowego ramienia, że popracowała. Teraz się w trakcie mocno napina. Mogę się jeszcze położyć na przykład i popracować zegarem, żeby rozluźnić rękę. O, tutaj czuję część brzuszną piersiowego większego, bo ona też pracowała przy pompce, że się napięła. Czuję rozciąganie najszerszego grzbietu teraz, dlatego się zatrzymałem, ponieważ najszerszy grzbietu również pracuje przy pompce. Ok, i zmiana ręki. To samo na drugą stronę.